Dzień dobry, Pani Sylwio.
Dzień dobry, Pani Kasiu.
Bardzo cieszę się, że miałam okazję, możliwość Panią gościć u nas w szkole i skorzystałam z tej okazji, by z Panią chwilkę porozmawiać i dowiedzieć się, czy nasze zajęcia języka angielskiego są dla Pani dzieci ciekawe i dzieci chętnie uczestniczą w nich.
Powiem Pani, że bardzo jesteśmy, moje dzieci są chętne na zajęcia. Pani Monika do nas przyjeżdża do domu. Trójka dzieci w wieku 6,5, 5 i 3 lata razem uczestniczą i Pani Monika tak potrafi dobrać zajęcia, ćwiczenia oraz zabawy, że cała trójka się uczy, cała trójka jest zainteresowana przez godzinę i pomimo, że czasem jest to późna godzina, te dzieci bardzo czekają na zajęcia.
Chciałabym się zapytać, czy nasze zajęcia, czy to, co robimy z dziećmi w tym tak młodym wieku, to jest według Pani ciekawe i interesujące, żeby one uczestniczyły w naszych lekcjach?
Jak najbardziej. Widzę, że zajęcia są bardzo urozmaicone, bo czasami są w domu, a czasami pani wychodzi z dziećmi na podwórko, mając różne gadżety, tak żeby zainteresować dzieci. Ponadto widzę, że lektorzy są bardzo zaangażowani, bo gdy poprosiłam panią Monikę o słówka, żeby wysłała, żebym mogła sama z dziećmi przypominać, żeby wiedzieć, co one robiły, rzeczywiście pani Monika wysyła nam słówka na maila i możemy ćwiczyć z dziećmi.
Bardzo miłe, bardzo cieszę się, że Pani Monika tak fajnie współpracuje z dziećmi i mobilizuje je do angielskiej zabawy. I trzecie, w sumie moje ostatnie takie pytanie, trzy słowa, które wyróżniają nasze szkołę.
Myślę, że to będzie współpraca, otwartość, chyba uśmiech. Uśmiech tej pani i uśmiech dzieci, które chodzą na zajęcia.
Pani Sylwio, dziękuję za spotkanie. Bardzo mi jest miło z Panią tutaj rozmawiać. Cieszę się niezmiernie, że dzieci mają tyle radości, entuzjazmu i uśmiechu, korzystając z naszych zajęć języka angielskiego i zapraszamy w kolejnym roku szkolnym we wrześniu. Dziękuję ślicznie.
Zapraszamy.
Pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.